Przyczepa Sterling Europa pięćset S L, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Przyczepa dla sporej rodzinki, ale trzeba przyznać, że dosyć lekka, z maksymalnym D C tysiąc dwieście trzydzieści kilogramów. Wchodzimy do środka. Tutaj zaraz po lewej stronie mamy w pełni wyposażoną kuchnię, czteropalnikowy piec, piekarnik, zlewozmywak z zaciekaczem i lodówka. Jest też kilka szuflad na przybory kuchenne i oczywiście szafki. Szafki po lewej stronie to podsufitki, jak i po prawej są także obecne. Z przodu przyczepy dużo rozkładana kanapa, szafka na samym środku z szufladami i ten blat oczywiście wyciągany do przodu. Środkowa część przyczepy, duża szafa garderobiana, łazienka, tutaj się kryje za tymi drzwiami. Łazienka jest kompaktowa, jest w niej zlewozmywak i sedesik, to wszystko połączone z prysznicem. W środku jest duże lustro. Druga część przyczepy tylna jest odgradzana przesuwnymi drewnianymi drzwiami. Jak widać, jest to bardzo duża sypialnia. Ta cała powierzchnia tutaj to jest powierzchnia sypialnia. To jest stelaż, który się wysuwa do przodu. I można rozłożyć te poduchy, które tutaj są, lub, nie wiem, czy to będzie widać, ale dajemy w gratisie ten bardzo duży materac, który stoi w tej chwili na zewnątrz. Także naprawdę komfortowe warunki. Przyczepa fajna, zadbana jak na ten rok. Zapraszamy do oglądania. Kocham kemping.